Hej, zapraszamy Was na Korowód Świętych. Już trzydziestego pierwszego października o godzinie szesnastej trzydzieści wyruszamy z parafii Świętej Rodziny w Kaliszu.
Przebierz się za swojego ulubionego świętego i dołącz do nas. Chcemy pokazać, jak piękna i radosna jest nasza wiara.
Każdy niesie coś wyjątkowego, symbol wiary, relikwie lub obraz świętego, by pokazać, że święci są z nami.
Wspólnie idziemy do Narodowego Sanktuarium Świętego Józefa, by pokazać, że nasza wiara jest piękna.
Korowód Święty to wyjątkowy czas, kiedy w radości i modlitwie wspominamy świętych naszych patronów. Zatem zapraszamy Was, dzieci, młodzież, rodziny, do wspólnego świętowania. Razem przejdziemy od parafii Świętej Rodziny do Narodowego Sanktuarium Świętego Józefa. Będziemy manifestować radość naszej wiary poprzez stroje, symbole i relikwie wyrażamy wiarę w obcowanie świętych. Niech zatem ten korowód świętych będzie czasem radości i wspólnej modlitwy.
trzydziestego pierwszego października o godzinie szesnastej trzydzieści. Parafia Świętej Rodziny w Kaliszu.
Pokażemy radość z obcowania świętych.
Czekamy na Ciebie!